Halo, czy ktoś mnie słyszy? Super. To, co widzicie teraz, to jest ostroga brzegowa. A właściwie ostrogi brzegowe, tylko ustawione w jedną idealnie prostą linię. Ale o nich filmik będzie kiedy indziej, bo materiał czeka cały czas na obróbkę. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o halo. Halo jest to zjawisko optyczne, które czasem można zobaczyć dookoła Księżyca lub Słońca. Zazwyczaj jest to pierścień światła koloru białego lub w kolorach tęczy. Bardzo często dookoła źródła światła, czyli dookoła Słońca lub Księżyca, ale nie zawsze dookoła niego. Te pierścienie lub inne kształty powstają, gdy światło załamuje się w kryształkach lodu znajdujących się w chmurach. Jest kilka rodzajów halo, to akurat, które widzicie, jest najpopularniejsze i nazywa się albo małym halo, albo halo 22 stopnie. Jeśli w Wikipedii wpiszecie sobie hasło halo, zobaczycie też inne rodzaje tego zjawiska optycznego. Są niektóre bardzo ciekawe, także zachęcam do patrzenia w niebo, ale nie prosto w słońce, bo pamiętajcie, że jest to niebezpieczne, można sobie popsuć wzrok. Pod tym względem dużo bezpieczniejszy jest księżyc. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiamy Was.